Przechodząc tak już troszeczkę do detali, jakbyś mógł opisać w kilkunastu zdaniach, jak wyglądał ten listopadowy staż w Cracovii Kraków?
Przede wszystkim staż w Cracovii odbyłem dzięki trenerowi Andrzejowi Moskalowi, którego serdecznie pozdrawiam z tego miejsca, z którym utrzymuję kontakt od czasów czwartoligowych, gdzie był szkoleniowcem Agroplonu Kłuszyna. Teraz obecnie pełni rolę asystenta w sztabie trenera Michała Probierza. Zaliczyłem taki klasyczny mikrocykl tygodniowy, który został zakończony meczem ligowym. Zresztą staram się zawsze tak staże organizować, jeżeli jest taka opcja, żeby kończyć staż meczem ekstraklasy. Zagłębiu Lublin akurat wypadł taki mecz, Cracovia wygrała 2-0, więc to wszystko było takie zakończenie stażu na plus, pozytywnie, wszyscy byli tam zadowoleni i szczęśliwi po wygranej. Staż, tak jak już mówiłem, ukierunkowany był głównie pod obserwację pierwszego zespołu. Treningi odbywały się do południa. Baza treningowa obecnie jest całkiem gdzie indziej położona niż główne boisko, główny stadion, tam gdzie rozgrywa się mecze ekstraklasowe. Mają do dyspozycji boisko trawiaste tylko i wyłącznie pod pierwszy zespół. Poza tym jest sztuczne boisko, jest siłownia, jest boisko pod balonem wielkości Orlika i na tych pozostałych obiektach trenują również drużyny młodzieżowe. No, wszyscy tam w klubie nie mogą się doczekać, aż w tym roku przeprowadzą się do nowej, super nowoczesnej bazy nieopodal Krakowa w Rącznej. Także plan na lipiec przeprowadzki i tam każdy z niecierpliwością czeka na to. Z trenerów nie tylko. Nie powiem chyba nic nowego, tak jak to się słyszy w rozmowach pomiędzy trenerami, którzy bywają na tych stażach w wyższych ligach, że dużą wagę przywiązuje się do jakości wykonania, do szybkiej decyzyjności na treningu. Trening jest oparty o naprawdę czasami banalne środki i formy treningowe. Dużą wagę przywiązuje się na pewno też do organizacji gry w różnych jej fazach, w zależności od modelu przyjętego przez trenera. Także porównując to do niższych lig, te aspekty najbardziej rzucają się w oczy. Oczywiście też trzeba zrozumieć, że świadomość tych zawodników jest na bardzo wysokim poziomie, tak, ale w końcu to ich wykonywany zawód, więc gorzej jakby tak nie było. Dużą rolą w codziennej pracy odgrywa sztab szkoleniowy, każdy z trenerów ma swoje zadania do wykonania.
Trener Michał Probierz w tym przypadku tak naprawdę najbardziej aktywny był na jednostce takiej taktycznej, która odbyła się raz w tygodniu, to tak się dzieje w Cracovii, na stadionie, na którym rozgrywają właśnie mecze, czyli tam przy ulicy Kałuży. I wtedy tak naprawdę trener, że tak powiem, dużo coachingu prowadził, wszystkie zasady i jakieś tam założenia przedmeczowe pod najbliższego przeciwnika były bardzo, bardzo tutaj uwypuklane. Musiała być już pełna koncentracja przy wykonywaniu tych nakreślonych zadań. <laughs> Często padały też mocne słowa, jak zawodnik, formacja czy tam drużyna miała problem z realizacją, a wiadomo, no, problemy są. Pewnie na każdym poziomie, nawet na tym wyższym. Nie zawsze te założenia wykonują zawodnicy tak, jakby sobie to trener życzył. I tak to ten cały tydzień wyglądał, czyli raz tam w tygodniu Cracovia, główny stadion, pozostałe jednostki na obiektach tutaj tych dalej położonych od stadionu. A to, że zajęcia były zawsze do południa, no to popołudniami wykorzystać ten czas. Oczywiście wolałem na obserwację treningu rezerw, drużyn młodzieżowych, na rozmowach z trenerami czy tam osobami pracującymi w klubie. Było naprawdę, naprawdę intensywnie, ale ciekawie.